Jesteśmy na starcie Krakostopu, otwartego wyścigu autostopowego A G H. Jedziemy do Werony, do miasta Romeo i Julii, gdzie znajduje się meta tego pierwszego w historii wyścigu. Najlepsi autostopowicze z całego miasta zebrali się właśnie tutaj, by za piętnaście minut wyruszyć na trasę i dotrzeć do Werony, powiedzmy za dwa, trzy dni, a może miesiąc. Jako jedyna stacja T V będziemy razem z uczestnikami wyścigu przez cały jego czas. Będziemy za nim jechać na trasie, oczywiście autostopem. Ale najpierw porozmawiajmy z uczestnikami. E, dlaczego bierzecie udział w tym evencie?
Dla zabawy.
Macie już jakieś doświadczenie w autostopie?
Nie, żadnego. Dzisiaj będzie, będą nasze pierwsze kilometry autostopem pokonywane.
A co czujesz przed twoim pierwszym razem?
No, pełno podekscytowania, oprócz tego nie czuję nic, wiesz.
Wasz pierwszy raz z autostopem?
Mój nie.
Tak, jakieś obawy przed pierwszym razem?
Nie.
Jak myślicie, ile wam zajmie dojechanie do Werony?
Jak najszybciej. <laughs> Taka sytuacja.
Werona czy gdzieś dalej?
No zobaczymy, może gdzieś dalej. Może Ameryka.
Powodzenia.
Dzięki.
Więc życzymy powodzenia i do zobaczenia na trasie, ponieważ jedziemy za wami. Jako jedyna ekipa filmowa Kwiatek Films Info jedzie razem z autostopowiczami. Trzy, dwa, jeden, start! Jak się czujecie z tym, że prowadzicie w wyścigu?
Wygramy! Wygramy!
A droga długa jest, nie wiadomo czy ma kres. A droga kręta jest, co dalej za zakrętem jest.
Dlaczego wybrałyście akurat to miejsce, żeby złapać stopa?
Yy, wierzymy, że tutaj znajdzie się ktoś, kto nas zawiezie prosto do Żywca albo do Bielska-Białej. Idziemy na Żywca.
Długo już, długo już, Długo już czekacie?
Jedziemy po Żywca na Żywca. E, piętnaście minut.
Jak długo robiliście ten znak?
Oj, całą noc, całą noc nie mogę się spać.
A jak się narodził pomysł na, na, na zrobienie czegoś takiego?
E, chciałyśmy zachęcić
Wzięli to. I pomyśleliśmy, że z takim kciukiem każdy się zatrzyma po prostu. Nie wziąłbyś takiego kciuka? No bo...
No nic, za to życzymy powodzenia, nie przeszkadzamy.
Nawzajem.
Szkło to by się szło, to by się szło, to by się szło, gdyby nie to szkło.
Kiedy już wszyscy uczestnicy zawodów zdołali złapać okazję, nadeszła pora, by i dziennikarze ruszyli się z miejsca.
Jak się czujesz?
No trochę, trochę, trochę się dobrze czuję. Nie wiem, ciekawe mnie właśnie, czy zatrzymia coś, czy nie, bo kurde, żebyśmy, wiesz, nie koczowali tutaj, kurde. O, czekaj, jedzie, jedzie.
I w ten właśnie sposób udało nam się szczęśliwie zatrzymać samochód poruszający się na południe. Trasa autostopowa do Włoch, którą wybraliśmy, zaczyna się na wylotówce w kierunku Zakopanego. Popularną Zakopianką należy przejechać kilkanaście kilometrów, by potem skręcić na zachód, w drogę do Bielska-Białej prowadzącą przez Kalwarię i Wadowice, przez autostopowiczów zwaną trasą papieską. Niestety kierowca nas zagadał i przegapiliśmy zjazd. Dobrnęliśmy do miejsca, skąd rzekomo do samej Bratysławy prowadzić miała autostrada. Okazało się, że drogi jeszcze nie skończono, zaś ruch samochodowy w okolicy pozostawiał wiele do życzenia.
Nie biorą dzisiaj coś.
Jednak dopisało nam szczęście, iż po trzech godzinach ruszyliśmy w szaleńczy pościg na zachód. W północno-zachodniej Słowacji odkryliśmy ślady polskich autostopowiczów.
Znajdujemy się w Żylinie na Słowacji, gdzie nas wyrzuciło, nasz ostatni kierowca wyrzucił nas aż tutaj, mimo że chcieliśmy jechać do Bańskiej Bystrzycy i spotkaliśmy wyścig. Ucieszyliśmy się, że wreszcie odnaleźliśmy zaginiony wyścig. Niestety jest to wyścig inny z Wrocławia, Autostop Race do Zagrzebia.
Do Dubrownika!
Ehm, dlaczego nam to zrobiłyście? A do Dubrownika, przepraszam, Chorwacji.
No bo my jesteśmy takie złośliwe. Tak, bo my z Krakowa i dlatego.
Ale dlaczego będąc z Krakowa nie zdecydowałyście się jechać w Krakostopie, tylko w wyścigu z Wrocławia?
Bo byliśmy w zeszłym roku i było zajebiście. Dokładnie. Jest więcej ludzi, większa zabawa, większa impreza. Znajomi jadą.
Mój mąż na przykład.
Niesamowita sytuacja. E, spotkaliśmy wreszcie nasz wyścig. E, dziewczyna, z którą rozmawialiśmy na początku. E, jak, jak to się stało?
Hej.
Gdzie jedziecie?
Do Bratysławy. Takim oto wozem. Zajebiście jest.
Gratuluję.
Super.
Gratuluję, naprawdę jedzie wam się lepiej niż nam. E, no nic, no chyba następnym razem zobaczymy się albo w Bratysławie, albo w Wiedniu.
No ja bym, ja bym się nie zdziwiła, jakbyście nas po prostu wyprzedzili. Czego wam życzę?
To wszystko przez to, że życzyliśmy wam powodzenia.
Jedziemy!
No to powodzenia jeszcze raz.
To były najszczersze, dzięki, hej!
Cześć.
I teraz jedziemy na Trecin, proszę państwa.
Na co?
Na Trecin.
<laughs>
Trencin jedziemy właśnie.
Nie wyjadę. Nie wyjadę. A co będziemy robić w Trencinie? Jakiś melanż?
No, melanż to mało powiedziane.
Oho! Oho! Znajdujemy się w fantastycznym miejscu, jesteśmy na wjeździe na Bratysławę, w miejscowości Ilawa, nie mylić z Polską Iławą. Generalnie można powiedzieć nietypowy wjazd na autostradę, musimy łapać jednocześnie z bardzo wielu kierunków, ale oprócz tego jest w sumie świetnie, tylko jest jedna rzecz, e, która nie daje nam spokoju. Zaraz będzie ciemno! Znowu zgubiliśmy wyścig.
Ja pierdolę, kurde nie, ja.
Znowu, znowu zgubiliśmy wyścig. W związku z czym nie mamy gdzie łapać i będziemy, mamy do przejścia nieznaną liczbę kilometrów, ale na
No.
I szukamy McDonalda.
pewno kilkadziesiąt. Właśnie e, rowem wzdłuż autostrady. Musiałem to posklejać, żeby było takie wielkie. Jeszcze zasnąłem pisząc.
Widziałeś fajerwerki?
E, tak widziałem. E, to chyba na naszą cześć właśnie, że tutaj jesteśmy w tej uroczej okolicy. Generalnie wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że jesteśmy na parkingu, na którym nic się nie dzieje, nie ma ani samochodów, ani szalonego melanżu. To znaczy, żeby zorganizować szalony melanż, tak naprawdę niewiele trzeba. Wystarczy my, może my, ponieważ jesteśmy świetnymi imprezowiczami, więc na pewno coś zdziałamy, ale mimo wszystko postarajmy się może dostać razem do Bratysławy. Ekipą telewizyjną, która miała jechać kręcić wyścig autostopowy. Wyścig autostopowy nam uciekł. Jesteśmy na Wypizdowie, mieliśmy odwiedzić melanż w Brnie, jesteśmy na Słowacji. Pozostaje nam wypić flaszkę pod, pod, pod dystrybutorami i iść spać, a i tak mamy za mało śpiworów i w ogóle.
Cicho, musimy gonić wyścig. Znowu nam spierdoli.
<laughs> Każdy nagram to, to, to mieszkanie. Hmm?
W Trencinie spotkaliśmy podejrzanych mieszkańców buszu. To chyba uczestnicy któregoś z wyścigów. Niedługo potem natknęliśmy się na ukraińskiego kierowcę, co było okazją do użycia językowych umiejętności nabytych w poprzedniej podróży.
Ukraina, harasze diewuszki. Ba, ba, bardzo, bardzo harasze. I wszystko, harasza, chorilka.
To wystarczyło, by znów zacząć się poruszać.
E, cóż, e, chodzimy po Wiedniu z nadzieją, że może znajdziemy jakichś uczestników Krakostopu, aby przeprowadzić z nimi wywiad. Niewykluczone, że może ktoś tak jak i my zagubił się w tym wielkim mieście. Jednak na razie pusto, całe mnóstwo turystów. Nigdzie nie widać autostopowiczów z Polski. W związku z tym zabieramy manatki i wyjeżdżamy na autostradę w kierunku Grazu. Trzymajcie za nas kciuki. Zaraz będzie ciemno. Ciemno. Zaraz będzie ciemno.
I faktycznie zrobiło się ciemno, ale na całe szczęście przygarnęli nas miejscowi rastafarianie.
Pamiętaj, podczas picia musisz być silny, odważny. Musisz się nie bać iść, do, iść naprzód. Nie poddawaj się, nawet jeżeli byś wiedział, że, że, że nie dasz rady, to i tak się nie poddawaj.
Generalnie tak strasznie zamelanżowaliśmy w Grazu, że jesteśmy już tacy rozbici fizycznie i psychicznie, że stwierdziliśmy, że już nie jesteśmy w stanie dalej gonić tego wyścigu. Skontaktowaliśmy się z, z, z ludźmi startującymi i okazało się, że już prawie wszyscy są na miejscu. W związku z tym stwierdziliśmy, że jedziemy szukać kolejnego melanżu.
Jest plan wrócić do Polski. Jest też plan zostać tutaj. Możecie wysyłać es em esy na to, co powinniśmy zrobić, bo sami już nie wiemy.
Marcelina Izworska i Szymon Tabor, czyli zwycięzcy pierwszego Krakostopu, potrzebowali tylko piętnastu godzin, by dostopować do Werony. Ekipa Kfiatek Films Info po dwóch dobach tułaczki pokonała niewiele ponad połowę trasy. Może tym razem nie byliśmy pierwsi na miejscu wydarzeń, ale w przyszłym roku postaramy się bardziej.